Witajcie, witajcie. Dzisiaj jest taki bardzo luźny post. Chciałam Wam tylko pokazać mniej więcej, ile udało mi się tej książeczki od wydawnictwa Zysk przeczytać. Będę musiała z powrotem do niej wrócić. Poczytałam ją trochę w ciężkich chwilach i nie ukrywam, że po prostu ją zapomniałam. Ale tak, chciałam Wam coś wyjaśnić. Jak wiecie, od jakiegoś czasu po prostu y, bardzo choruję. Chciałam co nieco wyjaśnić, bo zostaję wręcz zarzucona właśnie pytaniami, kiedy ukażą się recenzje, dlaczego jeszcze nie napisałam, czemu zniknęłam i takie tam, takie tam. No słuchajcie, no więc tak, o mojej chorobie dowiedziałam się w grudniu, a nawet powiedziałabym, że w końcu listopada, nawet może nie w końcu, bo to był chyba dwudziesty pierwszy listopad, kiedy pojechałam do lekarza z ostrym zapaleniem nerek. To było coś mega, mega strasznego. Dwa tygodnie wielkiej boleści głowy, które się nie kończył. Impulsywny ból w lewej skroni, naprawdę wielkie, wielkie mdłości, zawroty głowy, zero koncentracji, słabnący wzrok. Ja wiecie, to otwierałam książkę i patrzyłam, że ja w niej widziałam literki. Ja nie widziałam zdania, ja nie widziałam słowa, ja widziałam tylko jakieś literki, które za żadne skarby nie potrafiłam złożyć do kupy. Nie wiedziałam, co się w ogóle ze mną dzieje. Później zaczęłam tak jakby <laughs> przestać pamiętać w ogóle, co gdzie położyłam, czemu to położyłam, po co w ogóle gdzieś poszłam. No i pojechałam właśnie wtedy do ginekologa i się okazało, że mam bardzo ostre zapalenie nerek. Lewa nerka nie funkcjonowała w ogóle, była cała opuchnięta i zatkana. Prawa nerka była bardzo mocno opuchnięta, ale zostały gdzieś tam jakieś drobne kanaliki, przez które właśnie byłam w stanie kropelkami się załatwiać, bo ja przez trzy tygodnie załatwiałam się dosłownie takimi kropelkami. Nie mogłam za Chiny się załatwić na maksa tak normalnie, jak człowiek idzie, tylko szły to kropelki bardzo bolesne. Bolało mi tak strasznie, że nie mogłam się schylać, nie mogłam się poruszać. To było tak, jakby ktoś mnie naprawdę zlinczował, skopał mnie pod bokami i no po prostu to było straszne. To był jeden wielki mega ból. Trwało on dwa tygodnie, mało tego. Jak pojechałam do ginekologa i to wam zdradzę, pani ginekolog patrzy, o matko, Ewelka, ty jesteś w ciąży. A ja mówię, w czym? Mówi, to jest jedenastodniowa, ale nie przejmuj się, jesteś młoda, będziesz miała jeszcze dużo dzieci. A ja tak, wiecie, tak słucham i w ogóle nie rozumiałam, co ona do mnie mówi. Mówi, no, no raczej, raczej nie miałam żadnych szans, żeby tą ciążę utrzymać. Ona powiedziała, że no przy tak ciężkiej ilości choroby, jaką w sobie noszę, musi mi dać porządny antybiotyk, który no niestety będzie oddziaływał na dziecko i mam po prostu o nim nie myśleć, to jakby nie istniało, bo najprawdopodobniej w ciągu kilku dni je poronię. Także wiecie, załamka w ogóle totalna. Tutaj ból, człowiek nie może się ruszyć, cały czas w wielkich boleściach. Chce książki czytać, nie widzi liter, nie pamięta. Nagle się dowiaduje, że jest w ciąży.
Potem wiadomość, że i takie poroni. <laughs> Także no, załamka była dla mnie totalna. Nic nie kojarzyłam, przyjechałam tylko do domu, brałam leki i cały czas się zastanawiałam, dlaczego, dlaczego, i jeszcze raz, dlaczego, dlaczego mnie to w ogóle wszystko spotkało. Pojechałam do niej po dwóch tygodniach, a ona mówi, no słuchaj, teraz mówi, cię czeka najgorsze, bo mówi, no pojawiło się to serduszko, <clears throat> niby powinno być dobrze, ale zrobiło ci się wielkie zapalenie w brzuchu, jedna nerka ci prawie wyzdrowiała, z drugą już jest lepiej, ale, ale jest lepiej, a nie jest zdrowa. Zapalenie rzuciło się na brzuch, objawiało się to wielkim, czarnym, krwistym płynem w brzuchu. Były przerzuty do jajników, także czekał mnie kolejny antybiotyk. Powiedziała, że po tych lekach może być tylko gorzej, no niestety, kiedy ten płód się nie utrzyma, będzie musiała mnie czyścić. I znowu mnie pocieszyła tym, że będę miała inne dzieci i tak dalej, że jestem jeszcze młoda i mam się niczym nie przejmować. Ale to była naprawdę dla mnie wielka tragedia. Iść jeszcze raz i dowiedzieć się, że nie ma się szans, że to jest cud, że w ogóle to dziecko się utrzymało, że ono nie ma prawa istnieć. No to jest szok. Ja, ja byłam jak zombie po prostu. Wpadłam w taką wielką depresję, że wiem, że już później się do nikogo nie odzywałam. Nawet już nie patrzyłam w ogóle na książki, byłam w ogóle wściekła, że mam jakieś książki do przeczytania. Byłam wściekła, że muszę wstać, że muszę się ubrać, że muszę cokolwiek w życiu zrobić, bo moje boleści w ogóle nie ustały. Ból nerek się zmniejszył. Ból głowy odszedł dosłownie na jeden dzień, ale w sensie, że się zmniejszył o połowę. Potem trwał tydzień. Nie bolało mnie przez dwa dni, to się cieszyłam, że już jest dobrze. Po czym zaczęło mnie boleć kolejny tydzień, bo pojawiło się kolejne zapalenie. No i znowu do ginekologa wyruszyć. Się okazało, że tak, dziecko nadal żyje, wszystko jest prawie dobrze, ale zapalenie przerzuciło mi się do lewej piersi. Nadal mam je jeszcze w brzuchu, jeszcze z tego nie wyszło. No i kolejny antybiotyk. I wiecie, to dziecko tak mocno przeszło. Ja jeszcze nie mogłam się w ogóle na tym skupić, nie mogłam się skoncentrować. To było chyba jakoś tak, tak na święta, na grudnia. Wiem, że nawet nie interesowało mnie, żeby ubrać jakąś choinkę, żeby czymś się cieszyć. No czym ja się miałam cieszyć? Tym, że czekałam cały czas, aż się stanie najgorsze? To było dla mnie po prostu straszne. Przez jakiś czas w ogóle nawet nie wchodziłam na żadne media społecznościowe, no bo dla mnie to była po prostu tragedia. No tak jak ja mocno kocham dzieci najbardziej na świecie, tak może się okazywać, że, że biorę coś, co mu szkodzi, ale jak nie wezmę, to po prostu umrę. Bo w tym stanie, co do niej przyjechałam, ona powiedziała, że mówi, no słuchaj, no nie cały tydzień i po prostu by ciebie nie było. No to super wieść. Jakby mnie nie było, to dziecka też by nie było, tym bardziej. Także no, to jest dla mnie w ogóle mega trudne to, co wam o tym mówię. Zbierałam się to od jakiegoś czasu, ale stwierdziłam, że w końcu jakoś nagram chociaż pobieżny filmik z tego tematu, żeby jeżeli ktoś znowu zacznie mi takie pytania zadawać, odesłać go po prostu do tego filmiku i żebym nie musiała jeszcze raz tego przechodzić, tłumacząc wszystko na nowo.
Teraz niby jest dobrze, jest początek czwartego miesiąca i chyba półtora tygodnia, ale nadal prowadzę swoją walkę, nadal mam zapalenia, które mi się przerzucają z jednego miejsca na drugie. Bóle głowy się zmniejszają, trwają jeden dzień są, drugi nie, jeden dzień są, drugi nie. Ciężko mi jest wziąć na to cokolwiek przeciwbólowe, co mogę wziąć to paracetamol, ale i tak go nie mogę nadużywać. Ale powiem wam, że to i tak jest bez sensu, bo przy zapaleniu ten ból nie działa. No, w sensie, że on działa non stop, a leki w ogóle na niego nie działają. Tak byście w ogóle nic nie brali. Także to jest jedna wielka masakra. I teraz gdzieś za tydzień będę czekała na wyniki badań, bo robiłam tydzień temu. Dowiemy się, czy w ogóle dziecko się rozwija, czy coś się z nim dzieje. Także starałam się wrócić do czytania. No mówię wam, pierwsza książka to była bajka. Ja byłam taka szczęśliwa, że zaczęłam ją czytać. Że ja w ogóle wiedziałam, co ja czytam, że ja to pamiętałam, że zaczęły mi się te literki w końcu układać w te zdania, w te słowa, słowa w zdania i że ja potrafiłam je zapamiętać. To był szok, mówię wam. Nic po prostu mnie nie interesowało. Ja byłam tak oderwana od rzeczywistości, że to było dla mnie straszne. Ja nawet nie byłam w stanie w ogóle zareagować w ten sposób, żeby przekazać wydawnictwom, co się ze mną dzieje. Ja, ja w ogóle nic nie myślałam. Totalna pustka i, i zero. Jedna wielka depresja i płacz i walka. Czy to się stanie dzisiaj, czy, czy już dzisiaj będzie źle. Każdy ból brzucha, każdy większy zawrót. To to był dla mnie szok. Mało tego, no sami widzicie, że już teraz jest właśnie ten przeszło czwarty miesiąc. Ja i tak wymiotuję. Wtedy wymiotowałam kilka, kilkanaście razy w ciągu dnia, potem kilka razy. Teraz bywa, że do dwóch, trzech razy. Nieraz codziennie, nieraz co drugi dzień. No ale jak zwykle to się wszystko utrzymuje. Hmm. Nie wiem, co mogę wam jeszcze powiedzieć. Brzuszek rośnie, robi się coraz większy. Mam tylko nadzieję, że wszystko będzie z nim w porządku, że uda się to wszystko utrzymać i że będę mogła dalej czytać, żeby po prostu w ten sposób nie myśleć, co się ze mną dzieje, że może być coś złego. Bo jak mówią, że człowiek im bardziej myśli źle, tym bardziej źle się dzieje. Staram się jak najwięcej modlić i prosić o to, żeby było dobrze. Będzie to mój piąty dzidziuś, jeżeli się wszystko uda, jeżeli będzie naprawdę dobrze. Wiem, że jestem z recenzjami bardzo, bardzo do tyłu, ale no mówię, w momencie, kiedy chodzi o to, czy wy będziecie żyć, albo wasze dziecko, to raczej coś takiego jak książka chyba nie ma wartości. <laughs> Albo przynajmniej dla mnie wtedy nie miało. Dobra, bo ja się za bardzo rozklejam. Jak wiecie, hormony i te sprawy. Nie przedłużam. Postaram się jakoś tam na bieżąco zdawać wam relacje z tego. Mówię, za tydzień dopiero jadę do Sieradza i dopiero dowiem się. No mój lekarz jest przeszło osiemdziesiąt kilometrów ode mnie. Mam problem, żeby tam dojechać, bo mam chorobę lokomocyjną. Często jest mi po drodze niedobrze. Nie mogę brać leków przeciwwymiotnych ze względu na swój stan. Tak kiedyś brałam. No niestety pozostaje mi się tylko zatrzymać i zrobić to, co się zwykle robi. Czasem udaje mi się to przetrzymać, ale no, no nie zawsze bywa tak dobrze.
Zobaczymy, jak to dalej się wszystko potoczy. Mam nadzieję, że nadal ze mną zostaniecie, że zostawicie mi czasem łapkę w górę. <laughs> Osoby, jeżeli nowe to czytają, słuchają, mogą zostawić subskrypcję. Cieszę się, że już dobiłam przeszło pięćset. Mam taki plan, żeby na sześćset subskrypcji zrobić Wam taką niespodziankę. sześć sztuk książek do wygrania, samych takich z przeróżnych dziedzin, chyba że będziecie mieli jakieś tam ulubione, to wtedy zobaczymy. No jak będziemy się zbliżać do sześciuset, to ogłoszę ten konkurs. W niedługim czasie będę chciała właśnie tamte rozwiązać, ale no mówię, staram się za bardzo z domu nie ruszać. Teraz już wiecie dlaczego, bo wszystko jest, no wiecie, wszystko jest po prostu na delikatnej strunie, <laughs> o, że tak powiem. I nie ma jak siedzieć w domu i, i myśleć o tym, żeby było dobrze. A teraz już się z wami żegnam. Do usłyszenia. Trzymajcie się, pa.